Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcineczku z gry Path of Exile. Śmigamy sobie tutaj wojownikiem, aktualnie jest to poziom 36. Z ciekawszych rzeczy to mam teraz taką umiejętność Sunder. Bardzo dobre AOE na słabych przeciwników. Udało się znaleźć trochę lepszy młot i hełm. Z hełmu jestem całkiem zadowolony. No i całkiem spoko rękawice. One były kupione u jednej takiej pani, która sprzedawała rękawice. Tak, sprzedawca rękawic. Co to było? Że mi się tak załadowało później. Ciekawe, czy to będzie widać na nagraniu, a powinno być widać. No i doszliśmy do tej krainki Chimeral Wetlands, czy tam Chimeral Wetlands. I jedziemy dalej. Ciągle dżungla, ale trochę inaczej. A masz ty. Wreszcie moja postać zadaje jakieś takie trochę większe obrażenia. 1100 ile będzie z tego? 1102 aktualnie. Tutaj jakby ucięte drzewa. Nie, to takie czapy mają i trzymają jakieś głowy. Żywe kwiatki, no no. Mamy odnaleźć machinarium. Starożytne machinarium. O, pięknie. To mi się podoba. Kurczę, nie wiem, czy moja taktyka chodzenia po krawędziach mapy jest w sumie najlepszą taktyką. Jeżeli macie jakieś inne fajne pomysły na znajdywanie najkrótszej drogi w Path of Exile, dajcie znać. Ja tak jakoś z przyzwyczajenia robię z automatu. Chimery. Takie mini smoki. O, żeż to! Co to ma być?
Takie były plujące stworki kwiaty w Un'Goro Crater w World of Warcraft, pamiętam. Swoją drogą świetna gra i jest sporo filmików na kanale z niej, aczkolwiek jest to gra już mocno wiekowa i wydaje mi się, że najlepsze czasy World of Warcraft minęły. No i uważam również, że Blizzard albo jakieś inne studio zdecydowanie powinny zrobić jakiegoś takiego MMORPG w pełnym 3D, które by przebiło WoWa. Albo było chociaż tak samo dobre, ale z aktualną grafiką. Bo to, co akurat Blizzard robi, Blizzard z Diablo 4, to nawet nie będę komentował. Mamy checkpoint. Będzie machinarium. Świątynia chaosu. Jedziemy! Może nie machinarium, ale Świątynia chaosu. Brzmi zachęcająco na pewno.
I can handle any challenge.
Moja skrzynia? A to ci niespodzianka dopiero. Za to wywalimy. To możemy schować, to i tak na sprzedaż. Tu już nie ma miejsca. Się miałem zastanowić. Jest wodospad. No a ja tu nie mam co wsadzić, tak?
A, już rozumiem. Czyli tutaj jest tak jakby druga próba. To trzeba mieć jakiś tutaj klucz, jakieś coś, żeby to aktywować. To bardzo ciekawe. Mi się na szczęście udało, co prawda po przejściach, bo po przejściach, ale udało mi się tą pierwszą próbę zaliczyć. I ja zostałem tytanem, ascendowałem sobie. Także tu jest druga próba, jak ktoś by nie zaliczył tej pierwszej chyba. A może coś jeszcze się da tutaj poprawić w postaci, kto wie? No ciekawe, na pewno jeżeli znajdę coś takiego, co pozwoli mi to otworzyć, to skorzystam. Nawet z ciekawości.
I will crush you!
Ile im zadało? Połowę. Fajny skill, mi się podoba. Ten Sunder, żeby on jeszcze szybciej trochę go wykonywał. Ale co tam? Grafika super. Palmy. I jaszczury. Co? No nie, oni nie wyglądają na zbyt żywych. O, mamy punkcik. W co ja miałem iść? Tu mam zrobione. Tu. Tu chciałem iść jeszcze. Wydaje mi się, że uderzenia ognia są bardzo dobre na te wszystkie roślinki. Ciekawe, czy gra jakoś to wynagradza. Ach, jaki duel. On mnie łapą, ja go młotem.
<clears throat> Mamy checkpoint. Checkpoint oznacza, że będzie chyba jakiś bosior. Ło! Tylko słabo. Jaki? Ja bym sobie... Kurde, nie przygotowałem się trochę. Dobra, poszło w powietrze. Nie to. Rolling Slam chciałem użyć.
Hammer and anvil!
Dobra, może trzeba przejść po prostu do ofensywy nawalania. Cholera, mogę zginąć. Tak sobie beztrosko podszedłem do tej walki. Wiem, co by było lepsze dla mnie teraz, ale już nie ma. Zmienię sobie w kolejnym podejściu. Już niedobrze jest, niedobrze.
I koniec. Ajajaj. Trzeba tutaj zmienić parę rzeczy. Także weźmy sobie... Czy Rolling Slam zostawić? Może tak. Weźmy sobie ten doskok. A może doskok i po prostu walenie? Dobra, to odłożyć. Tak bym zrobił. I bym tutaj wziął doskok. Czyli mamy doskok i walenie. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie teraz. Nie obiecuję, że się uda, ale na pewno wjedziemy już na poważnie w przeciwnika. Czyli jeszcze trzeba mu rozwalić ten jego Stone Pillar. No dawaj, gdzie ty jesteś?
Raz mi tu będziesz latał. Ja, jeszcze jeden. Lać dziada. Jeszcze mnie zatruło, no co za dziadostwo. A jakbym sobie w ogóle tu odszedł? Cholera, truje. Truje, mrozi, podpala. Co to ma być? Niedobrze, bo mi się tutaj nie regeneruje w ogóle mikstura życia.
Bierz sztachetę, bij się jak człowiek. Ojej. Cholera jasna. Jest, udało się. Oho. Kurde, no ciężka walka to była dla mnie, nie powiem. Ja aż taki mocny w te gry Souls-like to nie jestem, a w Soulsów nigdy nie grałem. O, co ja tu dostałem takiego ciekawego? Aha, czyli mamy tutaj to, co jest mi potrzebne, żeby przejść te próby. Ciekawe. Temple of Chaos. Jak miło.
Curious.
No i dobra, udało się wreszcie Chimerę ubić. Dla mnie to był, no, mocny przeciwnik. Może nie jakiś nie do przejścia, bo się w końcu udało, ale no nie mam tutaj regeneracji czasowej w tych miksturach życia. Także w sumie bardziej to mi się te skakanie przydało i regeneracja czasowa życia na sekundę. I to, że nie podbiegałem do tego filaru, jak sobie stała na filarze. No i okej. Tym optymistycznym akcentem zakończymy ten odcinek. Wielki smok Chimera ubite. No i myślę, że w jakimś kolejnym, jak będę miał czas pogierczyć, to te próby sobie, <laughs> próby spróbujemy zrobić. Masło maślane. Spróbujemy zrobić próby. Także miło było.
Time is short. Make haste.
Mam nadzieję, że Wam również. Jak się podobało, to łapka w górę i subik. A jak już oglądasz, to wiedz, że bardzo mi miło.
Some pretty things, yeah. Ah, my tribe could use that.
I to jest to, co mi jest potrzebne, właśnie.
To coś takiego.
Stay alive.
Mamy 0,20 charges per second, nie? Czyli ona się odnawia. I gdybym to miał za pierwszym razem, to najprawdopodobniej nie miałbym problemu z bossem. 62, 75, 1 do 30 lightning. Ciekawe, jakby to było. Ale raczej nie będzie mocniejsze niż to moje.
My tribe could use that.
Także do zobaczenia w kolejnym materiale, jak uda się go nagrać, przyrządzić. Miłego na razie, cześć!